Miłosierdzie Pańskie na wieki wyśpiewywać będę. Misericordias Domini in aeternum cantabo. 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 W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Miłosierny Panie Jezu Chrystu, utajony w Najświętszym Sakramencie, przychodzimy dziś, pierwszy piątek miesiąca lutego, wynagradzać Twojemu boskiemu sercu, zranionym naszymi grzechami, także w koronce do Bożego Miłosierdzia, oprócz Komunii Świętej wynagradzającej litaniach, tu wynagrodzenie oddania. Pragniemy wypraszać Boże Miłosierdzie, Twoją miłość i dobroć dla całego Kościoła na czele z papieżem Franciszkiem, polecając jego zdrowie, potrzebne łaski, wszystkich biskupów świata, prezbiterów, diakonów, misjonarzy, osoby zakonne, ojca Krzysztofa misjonarza, wszystkich chorych współbraci, wszystkich chorych, cierpiących, bezdomnych, bezrobotnych emigrantów, prześladowanych za wiarę, o pokój w sercu i świecie, zwłaszcza tam, gdzie trwają wojny, niezgoda i nienawiść, aby ustały wszelkie walki. Polecamy także rządzących, twórców kultury, ludzi nauki, sztuki, techniki i mediów, szczęśliwy wybór prezydenta, uporządkowanie spraw politycznych, pojednanie zwaśnionych. Polecamy także tych, którzy nas prosili o modlitwę, obiecali w intencji, których winniśmy się modlić, Marka i innych. Polecamy także czytelników Rycerza Niepokalanej, nawiedzających nasze świątynie, tutaj obecnych, modlących się i łączących się z nami przez telewizję Niepokalanów, Radio Niepokalanów. Polecamy także zmarłych, pokutujących w czyśćcu i wszystkie intencje nasze, włączając modlitwę, które należą na sercu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego Daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi,
I Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego Pana naszego,
który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny,
umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowano, umarł i pogrzebiony,
zstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał,
wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego.
Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych.
Wierzę w Ducha Świętego,
Święty Kościół powszechny,
święte obcowanie,
grzechów odpuszczenie,
ciała zmartwychwstanie, Amen.
żywot wieczny.
Ojcu Przedwieczny, ofiarujemy Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiarujemy Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało, krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie.
Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Jezu, usłysz nas.
Jezu, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże,
zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże,
zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże,
zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boże,
zmiłuj się nad nami.
Jezu, Synu Boga żywego,
zmiłuj się nad nami.
Jezu, odblasku Ojca, Jezu, jasności światła wiecznego, Jezu, Królu chwały,
zmiłuj się nad nami. zmiłuj się nad nami. zmiłuj się nad nami.
Jezu, Słońce sprawiedliwości, Jezu, Synu Maryi Panny,
zmiłuj się nad nami. zmiłuj się nad nami.
Jezu najmilszy,
zmiłuj się nad nami.
Jezu przedziwny,
zmiłuj się nad nami.
Jezu Boże mocny,
zmiłuj się nad nami.
Jezu Ojcze na wieki, Jezu Wielkiej Rady Zwiastunie,
zmiłuj się nad nami. zmiłuj się nad nami.
Jezu najmożniejszy, Jezu najcierpliwszy, Jezu najposłuszniejszy, Jezu cichy i pokornego serca,
zmiłuj się nad nami. zmiłuj się nad nami. zmiłuj się nad nami. zmiłuj się nad nami.
Jezu miłośniku czystości,
zmiłuj się nad nami.
Jezu miłujący nas,
zmiłuj się nad nami.
Jezu Boże pokoju,
zmiłuj się nad nami.
Jezu dawco żywota,
zmiłuj się nad nami.
Jezu cnót przykładzie,
zmiłuj się nad nami.
Jezu pragnący dusz naszych,
zmiłuj się nad nami.
Jezu Boże nasz,
zmiłuj się nad nami.
Jezu ucieczko nasza,
zmiłuj się nad nami.
Jezu Ojcze ubogich,
zmiłuj się nad nami.
Jezu skarbie wiernych,
zmiłuj się nad nami.
Jezu dobry pasterzu,
zmiłuj się nad nami.
Jezu światłości prawdziwa,
zmiłuj się nad nami.
Jezu mądrości przedwieczna,
zmiłuj się nad nami.
Jezu dobroci nieskończona,
zmiłuj się nad nami.
Jezu drogo i życie nasze,
zmiłuj się nad nami.
Jezu wesele aniołów,
zmiłuj się nad nami.
Jezu Królu Patriarchów, Jezu Mistrzu Apostołów,
zmiłuj się nad nami. zmiłuj się nad nami.
Jezu Nauczycielu Ewangelistów,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu, męstwo męczenników.
Zmiłuj się nad nami.
Jezu, światłości wyznawców.
Zmiłuj się nad nami.
Jezu, czystości dziewic.
Zmiłuj się nad nami.
Jezu, korono wszystkich świętych.
Zmiłuj się nad nami.
Bądź nam miłościw.
Przepuść nam, Jezu.
Bądź nam miłościw.
Wysłuchaj nas, Jezu.
Od zła wszelkiego.
Wybaw nas, Jezu.
Od grzechu każdego.
Wybaw nas, Jezu.
Od gniewu Twego.
Wybaw nas, Jezu.
Od sideł szatańskich.
Wybaw nas, Jezu.
Od ducha nieczystości.
Wybaw nas, Jezu.
Od śmierci wiecznej.
Wybaw nas, Jezu.
Od zaniedbania natchnień Twoich.
Wybaw nas, Jezu.
Przez tajemnicę świętego wcielenia Twego.
Wybaw nas, Jezu.
Przez narodzenie Twoje.
Wybaw nas, Jezu.
Przez dzieciństwo Twoje.
Wybaw nas, Jezu.
Przez najświętsze życie Twoje.
Wybaw nas, Jezu.
Przez trudy Twoje.
Wybaw nas, Jezu.
Przez konanie w Ogrójcu i mękę Twoją.
Wybaw nas, Jezu.
Przez krzyż i opuszczenie Twoje.
Wybaw nas, Jezu.
Przez omdlenie Twoje.
Wybaw nas, Jezu.
Przez śmierć i pogrzeb Twój.
Wybaw nas, Jezu.
Przez zmartwychwstanie Twoje.
Wybaw nas, Jezu.
Przez wniebowstąpienie Twoje.
Wybaw nas, Jezu.
Przez Twoje ustanowienie Najświętszego Sakramentu.
Wybaw nas, Jezu.
Przez radości Twoje.
Wybaw nas, Jezu.
Przez chwałę Twoją.
Wybaw nas, Jezu.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Przepuść nam, Jezu.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Wysłuchaj nas, Jezu.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Zmiłuj się nad nami, Jezu.
Jezu, usłysz nas.
Jezu, wysłuchaj nas.
Módlmy się. Panie Jezu Chryste, który rzekł: proście, a otrzymacie, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a będzie wam otworzone. Daj nam, prosimy, uczucie swej boskiej miłości, aby Cię z całego serca usty i uczynkiem miłowali, nigdy nie przestawali wielbić. Obdarz nas ustawiczną bojaźnią i miłością Twojego świętego imienia, albowiem nigdy nie odmawiasz opieki tym, których utwierdzasz w swojej miłości, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nade mną, Boże, w łaskawości swojej, w ogromie swej litości zgładź nieprawość moją.
Omyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego.
Uznaję bowiem nieprawość moją, a grzech mój jest zawsze przede mną.
Przeciwko Tobie samemu zgrzeszyłem i uczyniłem, co złe jest przed Tobą.
Abyś okazał się sprawiedliwy w swym wyroku i prawy w swoim sądzie.
Oto urodziłem się obciążony winą i jako grzesznika poczęła mnie matka.
A Ty masz upodobanie w ukrytej prawdzie, naucz mnie tajemnic mądrości.
Okrop mnie hyzopem, a stanę się czysty. Omyj mnie, a na śnieg wybieleję.
Spraw, abym usłyszał radość i wesele, niech się radują kości, które skruszyłeś.
Odwróć swe oblicze od moich grzechów i zmaż wszystkie moje przewinienia.
Stwórz, Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha.
Nie odrzucaj mnie od swego oblicza i nie odbieraj mi świętego ducha swego.
Przywróć mi radość Twojego zbawienia i wzmocnij mnie duchem ofiarnym.
Będę nieprawych nauczał dróg Twoich i wrócą do Ciebie grzesznicy.
Uwolnij mnie, Boże, od kary za krew przelaną, Boże mój Zbawco, niech sławi mój język sprawiedliwość Twoją.
Panie, otwórz wargi moje, a usta moje będą głosić Twoją chwałę.
Ofiarą bowiem Ty się nie radujesz, a całopalenia choćbym dał nie przyjmiesz.
Boże, moją ofiarą jest duch skruszony, pokornym i skruszonym sercem Ty, Boże, nie gardzisz.
Panie, okaż Syjonowi łaskę Twej dobroci, odbuduj mury Jeruzalem.
Wtedy przyjmiesz prawe ofiary, dary i całopalenia. Wtedy składać będą cielce na Twoim ołtarzu.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Przyjmij, Chryste, nasze skruszone serca.
Zmiłuj się nad nami, Panie, bośmy zgrzeszyli.
Spojrzyj, Boże, na naszą słabość i skłonność do grzechu.
Nie odmawiaj nam swego miłosierdzia, gdy wyznajemy nasze winy.
Chryste, nie karz nas z powodu naszych grzechów.
W swoim miłosierdziu bądź nam mocą.
Panie, wysłuchaj modlitwę naszą.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Módlmy się. Boże, którego obraża występek, a przejednywa pokuta, wejrzyj miłościwie na błaganie swojego ludu i odwróć od nas wszelką chłostę Twego gniewu, na którą zasługujemy swoimi grzechami, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Matko i Królowo Miłosierdzia,
Módl się za nami.
święci aniołowie Boży,
Módlcie się za nami.
święty Józefie, święta Faustyno, święty Maksymilianie, męczenniku miłości, święty Janie Pawle II Wielki, błogosławiony Michale Sopoćko, błogosławiony Stefanie Kardynale Wyszyński, święta Koleto, wszyscy święci i święte Boże.
Módl się za nami. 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 Módlcie się za nami.
Pan z wami.
I z duchem
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Dajcie w pokoju i dobru.
Bogu niech będą dzięki.
Najświętsze serce Boże, poświęcamy Ci naszą ojczyznę, miasta i wioski, nasze rodziny i nas samych. Serce Boże, przyjdź królestwo Twoje. Najświętsze serce Boże, poświęcamy Ci naszą ojczyznę, miasta i wioski, nasze rodziny i nas samych. Serce Boże, przyjdź królestwo Twoje. Najświętsze serce Boże, poświęcamy Ci naszą ojczyznę, miasta i wioski, nasze rodziny i nas samych. Serce Boże, przyjdź królestwo Twoje.